Zaintrygowała mnie nazwa wydawnictwa Kultura Gniewu.
Mhm.
Skąd ten pomysł na taką nazwę?
E,
Troszeczkę prowokacyjną i prowokującą zarazem.
mm, nazwa się wzięła stąd, że mój kolega z wydawnictwa, Jarek Składanek, e, kiedyś to wydawnictwo założył, a jak to zakładał, był punkiem, który wydawał ziny punkowe. W związku z czym e, nazwa się wzięła po prostu z jego zainteresowania i przynależności do kultury młodzieżowej. Została.
A tak, coś jak antena krzyku, taka rozgłośnia, prawda, radiowa.
Wie pan co, ja nie jestem w wieku Jarka, więc nie bardzo wiem.
Dobrze. Chyba po raz pierwszy jesteście, czy mnie się wydaje?
Nie, byliśmy już kilka lat temu, potem byliśmy dwa lata temu, jak była zaproszona Ruth Modam i był e, zaproszeni autorzy z Izraela, a teraz są zaproszeni autorzy z Anglii, czyli komiks Encyklopedia Wczesnej Ziemi i Isabel Grünberg, która tu przed chwilą była.
Jak na komiks chyba dużo jest tekstu, prawda?
Nie.
A nie, taki gruby komiks.
Pięknie wydany, dużo rysunków i powiem szczerze,
W wersji polskojęzycznej.
wszystkie jest, są polskojęzyczne. Izabel zresztą chciała coś angielskojęzycznego, ale właśnie mamy wszystko po polsku. Ale to pan jest Polakiem, tu przychodzą ludzie po polsku, chcą polskie komiksy czytać. Część autorów zresztą jest z Polski, na przykład wszystkie komiksy Tomasza Samolika, on jest Polakiem, który mieszka w Puszczy Białowieskiej i rysuje komiksy o zwierzętach. I to są takie komiksy, które w sposób nienachalny edukują o przyrodzie, o tym, jak się powinno zachowywać w lesie i o różnych zagrożeniach, które czekają zwierzęta ze strony ludzi. Tutaj na przykład mamy śmiecenie w lesie, powódź spowodowaną y, ucieczką norek y, z nielegalnych farm norek, czy na przykład efekt y, pożaru lasu y, związany z wypalaniem traw przez człowieka. Więc to jest dużo takich, powiem tak, y, komiksy generalnie w Polsce kojarzą się z bardzo niskim, niskiego lotu rozrywką. My wydajemy komiksy mądre.
Edukacyjne, świadomościowe.
E, Powiem tak, no komiks to jest tak jak książka. Może być książka na przykład, która jest reportażem, może być komiks, który jest reportażem. To jest na przykład komiks narysowany przez pana, który na co dzień e, żyje w Kanadzie. E, podróżuje ze swoją żoną, która pracuje w organizacji Lekarze przez Grani- Bez Granic i podróżują rodzinnie, czyli oni, dwójka dzieci.
Mhm.
To jest komiks opisujący ich doświadczenia w Pekinie. I to jest komiks reportaż, e, napisany bardzo obiektywnie o sytuacji politycznej w Pekinie. Tak samo my tu mamy e, kroniki birmańskie. To jest to samo. Byli w Birmie przez dwa lata. W efekcie tego powstał komiks Kroniki Birmańskie. To jest reportaż. To jest tak samo jakby pan...
W jakiej cenie taka książeczka?
Już pani mówi, trzydzieści złotych.
A te kroniki birmańskie to mnie bardzo zainteresowało. One obejmują ten okres, kiedy laureatka Nagrody Nobla zaczęła się zachowywać nie jak przystało.
Nie mam pojęcia. Szczerze powiedziawszy, on coś o niej pisze, ale szczerze powiedziawszy nie, nie znajdę pewno teraz tego fragmentu.
Mhm.
Ale zaletą tych komiksów akurat napisanego przez Delisa jest to, że są szalenie obiektywne. Nie stoją po żadnej stronie, opisują rzeczywistość zastaną. Natomiast nie wiem, e, czy akurat wtedy. Ja zobaczę, kiedy to zostało opublikowane we Francji. Znaczy, przepraszam, nie we Francji, tylko w Kanadzie. Bo po francusku. Eee, dwa tysiące siódmy rok.
Siódmy.
Mhm.
A to jeszcze jak było wszystko fajnie i tak dalej.
No, tak, bo my w Polsce publikowaliśmy to dziesięć lat później.
Mhm.
To jest dwa tysiące siedemnasty.
Jak pani wie, doszło tam do takiego, do takiej no, przykrej zmiany, prawda, że e, laureatka pokojowej Nagrody Nobla, zaczęto jej odbierać nagrody właśnie za akty ludobójstwa, tak, to bardzo przykra historia. To zupełnie wyjątkowe, muszę pani powiedzieć. Zaskoczyła pani mnie niesamowicie. Nic tylko w, przyklasnąć. No jest, żyjemy w kulturze obrazkowej, w ten sposób łatwiej do, docierać z przekazem, bez wątpienia.
Nie do końca, bo powiem, że komiksy są trudne. To nie jest, jeżeli ktoś nie umie czytać komiksów, to trzeba zauważyć, może tu pokażę lepiej, to jest bardziej klasyczny przykład, że komiksy, sens komiksu i czytania komiksu jest do odczytania pomiędzy obrazem a tym, co się znajduje w dymku. Ja na przykład nie jestem zbyt dobrym czytelnikiem komiksów, bo najczęściej czytam dymki i bardzo szybko kończę komiks. Natomiast wytrawny znawca komiksów najpierw przyjrzy się, co jest na obrazku, przeczyta dymek i sens przekazu powstaje w wyniku zetknięcia się tych dwóch obszarów.
Synergicznego.
Tak, dokładnie, więc to nie jest takie proste czytać komiksy, więc jeżeli ktoś jest miłośnikiem komiksów, choćby takiego klasycznego jak komiksy Baranowskiego, które wychodziły już w latach siedemdziesiątych i nadal mistrz żyje i ma się w miarę dobrze, pomimo wieku, niech pan spojrzy. To jest bardzo nowatorski sposób rysowania komiksu. Mamy sześć planszy, sześć kratek. Bohater przeskakuje z jednej do drugiej, musimy go śledzić. Jednocześnie ogarniamy cały rysunek i czytamy sobie po kolei, co on ma nam do powiedzenia. To nie jest proste, to jest niesamowite ćwiczenie dla umysłu. Powiedziałabym, że nawet łatwiej czytać książkę i łatwiej oglądać książkę, która ma tylko obrazki, niż czytać komiks, bo tutaj mamy dwa, dwa czynności, dwie czynności musi mózg wykonać za jednym zamachem.
Tak, bo tam jest jedna narracja, tak.
To jest tylko książka z podpisami. Banalna sprawa, wiadomo, coś tu trzeba przeczytać. To jest książka dedykowana akurat dzieciom, ale jak dziecko już jest starsze, to wtedy proponujemy komiks dla początkujących, czyli Misja Zbysia. I tutaj nie dość, że są te dymki, które trzeba ogarnąć, najczęściej ogarnia rodzic jeszcze, ale na przykład są plansze z zadaniami dla dziecka. Czyli tutaj trzeba policzyć gwiazdki, zobaczyć, gdzie księżniczka jest ukryta. I to jest też taka książeczka angażująca już młodego czytelnika, zdecydowanie rozrywkowa i przygodowa, ale na przykład właśnie starszy...
Konkurencyjna troszkę dla gier, prawda, bo...
Nie znam tych, którzy grają w gry. Staramy się... Znaczy, jesteśmy też na festiwalach. Jakich gry Paweł ma na myśli?
Gry, no, większość gier komputerowych zawiera w sobie elementy zagadek i tak dalej, i tak dalej.
A, komputerowe. No takie dobre gry, tak. E, na przykład tutaj mamy z kolei komiks Tomasza Samojlika, ten, na który pan zwrócił uwagę. I to są już komiksy e, mocno edukacyjne. To jest dla dzieci od ósmego, ósmego roku życia. Tu też jest ta sama sytuacja z dymkami, trzeba śledzić. I Tomasz e, robi komiksy, które coś zostawiają w człowieku. Na przykład ten komiks jest o ostatnim żubrze w Puszczy Białowieskiej. Potem opowiada historię e, właściwie od osiemnastego wieku, kiedy puszcza już wtedy była wycinana, e, do czasów naszych współczesnych, kiedy zabierało się, znaczy do szyszki nie doszli, <laughs> ale generalnie e, jest to historia też introdukcji żubrów na teren Parku Białowieskiego. A na przykład mamy jeszcze takie komiksy, właściwie to są bardziej książki obrazkowe, gdzie autor y, komunikuje się za pomocą tylko i wyłącznie obrazów. To jest bardzo mało tekstu. Tekst jest tylko tutaj, a cała komunikacja zachodzi na poziomie ilustracji. I te ilustracje są bardzo mocne. Dla niektórych są przerażające. E, działają głęboko na psychikę, czy dziecka, czy dorosłego. Powiem, że na przykład tego autora bardzo często znajduje się na półkach z książkami dla dzieci, za granicą czy w Polsce. Natomiast jest to błąd, dlatego że on w wywiadach podkreśla, że on rysuje dla każdego czytelnika, który rezonuje z jego sztuką. Czyli czy dla pana, czy dla mnie jest to również wartościowa pozycja i również można odnieść korzyści i czy, czytając, czy oglądając to. Korzyści estetyczne i poznawcze. Tak bym powiedziała.
Głęboki szacun, bo to robi ogromne wrażenie. Mam tylko jeszcze jedno pytanie.
Tak?
No, jak to schodzi? Jakie są nakłady? Czy czujecie jakiś progres?
Nakłady już panu... E, powiem tak, jak zaczyna...
No bo niewiele jest takich wydawnictw.
Mhm. E, znaczy, wydawnictwa komiksowe powstają oczywiście. My troszeczkę konkurujemy w tym momencie ofertą e, dla dzieci, z, na przykład z wydawnicami, wydawcami książeczek dla dzieci, więc, bo to jest ten, ta sama grupa wiekowa. Natomiast e, jeżeli chodzi o nakłady, są nakłady bardzo niskie. Jesteśmy nadal niszowym wydawnictwem w Polsce. To są nakłady dwa tysiące, rzadko dochodzimy do trzech tysięcy. Często robimy dodruki, bo nie jesteśmy pewni, jak szybko e, nam to zejdzie. Nie mamy zbyt dużego magazynu. E, Natomiast zainteresowanie jest różne. Jeżeli przychodzi klient, który już zna się na komiksie, ma tą umiejętność czytania i lubi komiksy, e, mamy bardzo dobrą sprzedaż wśród takiej grupy czytelników. Ciężej jest jakby nauczyć kogoś, że komiks e, potrafi być wartościową pozycją. Natomiast na takich na przykład konwentach komiksowych, czy festiwalu komiksów i gier, e, który będzie na przykład w Łodzi w październiku, na który zapraszam serdecznie, e, te komiksy schodzą jak woda.
I mamy jedne z najlepszych e, komiksów, jedne z najlepszych ofert w kraju. Także dlatego, że na przykład my przykładamy bardzo dużą wagę do tego, jak komiks został wydrukowany. Co nie drukujemy w Chinach, drukujemy w Polsce. Bardzo dbamy o taką warstwę estetyczną. Każdy komiks ma bardzo dopracowaną e, okładkę, papier. Zawsze się zastanawiamy, jak e, kolory w P D F-ie, które jeszcze widzimy w komputerze, zagrają z ko- konkretną jakością papieru, więc tutaj dobieramy. Tutaj na przykład autorka przyszła i powiedziała, że jej komiks, który został wydany w Anglii, e, bardziej się podoba w wersji polskiej. Więc tutaj wybraliśmy taki papier matowy, lekko beżowy i jednocześnie ma, e, dosyć mięsisty, który bardzo e, wchłonął kolor, a dzięki temu te kolory są zgaszone i książka jest bardziej elegancka, bardziej przypomina album. I jest też solidniejsza niż jej własna książka wydana w jej własnym kraju. Więc e, powiem tak, dbamy o najdrobniejsze szczegóły i staramy się, żeby to były po prostu książki dostępne, ale powiem szczerze, że najchętniej sprzedajemy na targach, dlatego że możemy sobie pozwolić wtedy na zniżki i przez to, że mamy niskie nakłady, a książki są drukowane w kolorze, nie mają zbyt konkurencyjnych cen, na przykład w stosunku do wydawnictw typu Nasza Księgarnia czy Czytelnik. E, oni tam mają kilkanaście tysięcy egzemplarzy, co pozwala po prostu osiągnąć znakomite ceny, jeżeli chodzi o ceny okładkowe. Nasze ceny okładkowe są zastraszające, ale powiem, że jeżeli można sobie kupić taką książkę za trzydzieści złotych, to na pewno warto. I, i myślę, że to nie jest taka inwestycja, że przeczytam tą książkę do wieczory, bo do dobrego komiksu, ze względu na to, że tu są jednak ilustracje i dużo sensów jest ukrytych, może wracać.
Bardzo rozszerzy...
Ja y, mam takie komiksy, do których wracam, albo czekam, aż zapomnę, co przeczytałam, czekam, aż zapomnę historię i wracam sobie i czytam jeszcze raz. Ze względu na choćby przyjemność estetyczną.
Bardzo poszerzyła się moja wiedza o komiksie, a w tę podróż zawdzięczam.
Monika Skrzyńska z Kultury Gniewu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.